Możemy być zupełnie różni, chociaż chcemy tego samego, dlatego praca nad tą miłością nie będzie najprostsza, ale będzie najlepszą i najwdzięczniejszą pracą, jaka nas czeka, a ja obiecuję ci, zawsze znajdę na nią czas i energię.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą.
Obiecuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską i że cię nie opuszczę aż do śmierci. Kocham cię.
Nie ma takiej ilości papieru, która wystarczyłaby na przekazanie tego, jak bardzo cię kocham, więc kończę ten list tutaj, zaczynając naszą wspólną drogę. Twoja żona.